Od ponad 2 tygodni obserwujemy duży wzrost ceny bitcoina. W ślad za ceną idzie wykres dominacji, co oznacza, że altcoiny jeszcze nie rozwinęły skrzydeł. Czy jest na to szansa? A jeśli tak, to kiedy? Dziś spojrzymy za kulisy i ocenimy kondycję rynku altcoinów. Ja mam na imię Rafał, zapraszam serdecznie. A dzisiejsze analizy rozpoczniemy od wykresu, który większość z Was zna. To jest wykres, który nam mówi, czy mamy alt season, czy może Bitcoin season. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam, zostawcie kciuk pod tym filmem, zasubskrybujcie nasz kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i dołączajcie do społeczności Gambit Tradera. Link znajdziecie w opisie tego nagrania. A wskaźnik Alt Season Index robi nam porównanie 50 altcoinów z największą kapitalizacją na rynku do bitcoina i w zależności od tego, jaka cyferka tutaj jest po prawej stronie, mamy albo alt season, albo bitcoin season. W tej chwili wskaźnik pokazuje tylko 16 punktów, a jak sobie przewiniecie troszkę niżej, to zobaczycie, że większość altcoinów radzi sobie zdecydowanie gorzej od bitcoina. To jest czas, żeby być jeszcze w bitcoinie, ale też nie bez powodu spoglądamy dzisiaj na ten wskaźnik i też na parę innych w dalszej części tego nagrania, bo chcemy też w tym miejscu, które wydaje się być dobrym miejscem, żeby być dołkiem, znaleźć już te sygnały, które nam wskażą, czy powoli altcoiny mogą poruszać się za bitcoinem. Bitcoin dosyć ładnie urósł w ostatnich tygodniach, no i to są dobre warunki do tego, żeby też część altcoinów, może nawet większość, urosła troszkę bardziej. Tak jak powiedziałem, Alt Season Index w tej chwili bardzo nisko, no i widzimy, że troszkę ten wskaźnik nam wyhamował, a tak jak już powiedziałem, on bazuje na tym, jak radzą sobie altcoiny względem bitcoina. Wróćmy do wykresu dominacji bitcoina. To jest jeden z ważniejszych wykresów, który nam mówi, czy zaczyna się dziać coś dobrego na rynku altcoinów. Ta pionowa kreska tu postawiona to jest 7 kwietnia, to jest ostatni dołek na bitcoinie. Od tamtego momentu dosyć mocno i gwałtownie bitcoin nam odreagował, zanim również część altcoinów, nawet chyba większość. Ale jak widzimy, dominacja nam cały czas rośnie, czyli w tej chwili to bitcoin jest królem. Na altcoiny przyjdzie nam jeszcze poczekać. Jak sobie popatrzymy w szerszej perspektywie na ten wykres, to zauważymy, że dochodzimy do poziomów około 65%, nawet 70% tutaj już wyżej będzie za chwilkę. No i to już są rejony, w których wykres dominacji nam w przeszłości zawracał. A wiemy bardzo dobrze, że kiedy ten wykres zawraca, mamy bardzo dobre czasy na altcoinach, więc w tej chwili jeszcze ten wykres mocno w górę, ale wchodzimy już powoli w takie rejony, które w przeszłości dawały nam zawrócenie. Ja między innymi na tym wykresie obserwuję sobie ostatnie dołki, bo chcę widzieć, kiedy na tym dosyć trendowym wykresie zobaczę przełamanie tego trendu wzrostowego, a jak zobaczę przełamanie trendu wzrostowego, no to będę wiedział, że czas rozejrzeć się za altcoinami. Oprócz wykresu dominacji, kolejny wykres, który jest istotny dla mnie, żeby ocenić ten moment, w którym altcoiny będą sobie radziły zdecydowanie lepiej, to jest wykres kapitalizacji nazwany Others i to jest kapitalizacja altcoinów spoza pierwszej dziesiątki. Oczywiście mamy wykresy kapitalizacji. 4 w zasadzie u mnie. Total, Total 2, Total 3. I jak wiecie, Total to jest cały rynek krypto, Total 2 to bez Bitcoina, Total 3 bez Bitcoina i Ethereum. A ja spoglądam na Others, bo chcę wiedzieć, jak te najmniejsze kapitalizacje sobie radzą, bo w cyklu, w którym pieniążki najpierw płyną do Bitcoina, później do wielkich kapitalizacji, później do mniejszych, te powinny być na ostatnim miejscu, a te, jak wiemy, też potrafią wystrzeliwywać najbardziej, potrafią robić największe zasięgi w momencie, kiedy rozpoczyna się alt season. I co jest dla mnie istotne na tym wykresie? Istotny jest ten wierzchołek. On jest mniej więcej na poziomie 250 miliardów dolarów. Kiedy rynek altcoinów, tych o najmniejszej kapitalizacji spoza pierwszej dziesiątki, osiągnie tą barierę, najlepiej kiedy jeszcze przebije, zamknie się tutaj świeca, jakaś z większego interwału, najlepiej jednodniowa, to powinniśmy zaobserwować również jakiś powrót, a po takim powrocie już powinniśmy zobaczyć przynajmniej na jakiś czas zawrócenie tego mocnego trendu spadkowego. To będzie moment, który mi wskaże, który mi powie, że pieniążki płyną do rynku altcoinów, że są gracze, są duże portfele, są ludzie ostatecznie, którzy chcą swoje pieniążki lokować w kryptowalutach. I to będzie oznaczało, że jest apetyt na aktywa ryzykowne. Podsumowując ten wykres, jeszcze nie jest ten moment, ale ten moment, jak widzimy, już wkrótce może nadejść. Tak niewielka korekta tutaj przed przebiciem tego wierzchołka może już być ostatnią korektą przed tym, aż zrobimy taki większy ruch do góry. Zobaczycie to na pewno na liście swoich altcoinów. Zazieleni się tam od góry do dołu.
Więc to, co zobaczyliśmy przed chwilką, wykres Alt Season Index w bardzo dobrym miejscu na to, żeby w końcu się troszkę podnieść, w końcu zawrócić. Wykres dominacji wciąż rośnie i dochodzi do bardzo istotnych miejsc, w których historycznie zawracał. Wykres kapitalizacji altcoinów spoza pierwszej dziesiątki również dochodzi do miejsca dosyć kluczowego. Te trzy wykresy każą mi myśleć o tym, że pora się rozglądać za altcoinami, tam za chwilę może być dosyć, dosyć ciekawie. Popatrzmy jeszcze na mój wykres, który nazwałem sobie roboczo Crypto Money Flow, który mi pokazuje m.in. kapitalizację w tych kategoriach Total, Total 2, Total 3, Total Others, to jest to poza pierwszą dziesiątką. To jest ten wykres, który przed chwilką oglądaliśmy, ale co ciekawszego ja tutaj robię, to ja sobie liczę dynamikę kapitalizacji. Ja sprawdzam, czy kapitalizacja chociażby tych altów spoza pierwszej dziesiątki rośnie szybciej niż kapitalizacja całego rynku krypto i na tych wykresach w pierwszej kolejności będę widział, czy to jest ten moment, kiedy alty rosną już mi dosyć dynamicznie, żeby się nimi zainteresować. Jak spojrzymy sobie tutaj na moment, w którym Bitcoin był w swoim lokalnym ostatnim dołku, to później to odbicie zarówno na Bitcoinie, jak na wszystkich kryptowalutach było bardzo dynamiczne. No i zauważcie, że te o najmniejszej kapitalizacji tutaj miały naprawdę dobry moment. To odbicie, które było po bardzo, bardzo mocnym spadku, ono również było bardzo dynamiczne i te wykresy to odwzorowują. Zachęcam do dołączenia do społeczności Gambit Tradera. Tam ten wykres jest dla Was dostępny w zasadzie na wyciągnięcie ręki i w zasadzie w interwale godzinowym patrzymy sobie, jak zmienia się dynamika na różnych grupach altcoinów. W tej chwili, jak sobie na to popatrzymy, mamy spadek, czyli w tej chwili Bitcoin jest królem, wciąż ta dominacja nam będzie rosła, wciąż warto być w Bitcoinie i jak tylko te wykresy tutaj jeden, drugi, trzeci, nawet też mam osobno Ethereum, jak one zaczną rosnąć mocniej, to wtedy będziemy wiedzieć, że może warto troszkę kapitału z Bitcoina przerzucić do altcoinów. Jak już mówimy o altcoinach, no to one są w różnych miejscach. Takim altcoinem, który w zasadzie pokazał już swoją siłę i przełamał ostatni lokalny trend spadkowy, jest Solana. Ja zachęcam, wróćcie do filmu sprzed tygodnia, tam szczegółowo omawiam Solanę w porównaniu do Ethereum i próbuję Wam pokazać, dlaczego uważam, że Solana w tej chwili jest lepszym wyborem niż Ethereum. I zachęcam serdecznie, wróćcie do tego nagrania. To jest przykład altcoina, który przełamał już swój lokalny trend spadkowy. Drugim z altcoinów, który chcę Wam dzisiaj pokazać, w zasadzie pierwszym z takich bardziej szczegółowych analiz, to jest Shiba.
W momencie, kiedy wchodzimy w taki troszkę alt season, może jeszcze nie alt season, ale w moment, w którym altcoiny rosną nam mocniej, to memcoiny są jednymi z pierwszych beneficjentów takich pozytywnych ruchów na rynku. I dlatego ja patrzę sobie na Shibę między innymi, żeby zobaczyć, w jakim jest miejscu i wtedy też będę obserwował, czy Shiba pokazuje sygnały na wzrosty. Jak popatrzymy sobie w szerszej perspektywie, to widzimy, że cena Shiby zeszła do poziomów, których od dawna ocenialiśmy jako tanio i to są poziomy naprawdę, tutaj w zasadzie to jest wykres 1000 Shiba. 1000 Shiba dlatego, żeby tych zer po prawej troszkę było mniej, łatwiej się to handluje, ale jak popatrzycie sobie na Shibę, tych zer będzie więcej. Ja dlatego mówię tutaj o dokładnie te wartości, które widać na tym wykresie i to jest 0.011, 0.012. To są te rejony, które historycznie określały cenę Shiby jako tanio. I tutaj wykres nam wrócił jeden, drugi raz. W tej chwili patrzymy na ten ostatni kawałek, no bo jak popatrzymy sobie tutaj w całości na ten wykres, tutaj nie mamy jeszcze żadnej struktury korekcyjnej. Ten wykres naprawdę jest nisko i musimy dopiero zobaczyć, jak się rozbuduje, żeby poszukać tam jakiejś rozsądnej struktury. Co robimy w takiej sytuacji? Ano patrzymy na ten ostatni ruch trendowy i patrzymy, czy ten ruch trendowy się kończy, czy może się jeszcze rozwija. I ruch trendowy, o którym mówię, to jest mniej więcej taki ruch, który, uwaga, tutaj na końcu zaczął już spowalniać, bo ten dołek został wybity tylko delikatnie, dalej ten dołek również delikatnie został wybity i zauważamy przez to, że ten ruch trendowy spowalnia. Co będzie dla nas istotnym momentem na tym wykresie? Otóż wybicie trwałe wierzchołka na 0.015 mniej więcej, to jest ten poziom, a zauważycie, to jest ta strzałka tutaj narysowana, więc w momencie, kiedy cena przejdzie powyżej tego wierzchołka, zamknie się na interwałach 4-godzinowych i jednodniowych, no to po korekcie to będzie dla nas łakomy kąsek. To najprawdopodobniej będzie już ten moment, w którym zauważymy, że większość altcoinów rośnie i to będzie ten moment, który te wskaźniki, które Wam pokazałem na początku, już wcześniej nam zasygnalizują, że w altach dzieje się coś dobrego. W tej chwili, jakbyśmy się chcieli przyjrzeć Shiba troszkę z bliższej perspektywy, no to w ten ruch jeszcze wygląda jak jakiś taki ruch impulsowy, może już na wczesnym etapie, ale jeszcze go nie możemy określić jako impuls pięciofalowy, to jest jakiś ruch w górę. Dopiero moim zdaniem ciekawie się zacznie na Shibie, kiedy wybijemy ten wierzchołek, bo tak naprawdę ja bym chciał, aby ten wykres zrobił ruch w górę i dopiero czytelną strukturę korekcyjną, po której będziemy szukać miejsca na dołączenie.
Dlaczego zatem pokazuję Shibę? Otóż między innymi dlatego, co powiedziałem na początku. Memecoiny będą jednymi z pierwszych i mogą też bardzo mocno i bardzo szybko rosnąć, więc jest szansa, że zobaczymy tutaj mocny, dynamiczny ruch, po którym jakaś czytelna struktura korekcyjna pozwoli nam się do tego ruchu dołączyć. Bo jeżeli spojrzymy na ten wykres jeszcze raz z bliska, możemy tutaj domniemać, że jest tutaj jakaś pięciofalowa struktura. Ja mówię jakaś, bo nie jest to pięciofalowa struktura, którą mogę czytelnie przeanalizować i znaleźć tutaj struktury korekcyjne, które znam. Na razie to jest jakaś struktura, która może w przyszłości ewoluować w falę pierwszą w ramach pięciofalowej struktury Elliotta. Więc w tej chwili Shiba Inu pod obserwację, czekamy na wybicie tego wierzchołka i jeżeli tak się wydarzy, szukamy szansy na dołączenie. Pamiętajcie, FOMO nigdy nie jest dobre, dają zawsze altcoiny, dają kryptowaluty szansę na dołączenie się po czytelnych korektach. Drugi z altcoinów, który chciałem dzisiaj dla Was przeanalizować przy tych majówkowych długich weekendach, no to jest Ondo. Ondo, który podobnie jak Solana dał już pierwszy sygnał na to, że ten lokalny ruch spadkowy został przełamany. Ale zacznijmy od początku z większego interwału. Mamy tutaj jakiś ruch, powiedzmy, że trendowy. Impuls, jeszcze raz, impuls, korekta, impuls, korekta. Na razie mamy ten trend jasno określony jako trend wzrostowy. Jak popatrzymy sobie na miejsce, w którym nam się w tej chwili ta korekta zatrzymała, jest to bardzo dobre miejsce z dużego interwału. Tutaj jest sporo zleceń, które to zlecenia dały zarobić w tym ruchu, a ten ruch korekcyjny ma dać szansę, żeby jeszcze raz tutaj zrobić zakupy i jeszcze raz wykonać taki ruch w górę. Taki jest bazowy scenariusz na Ondo, więc skoro patrzymy już na ten wykres w taki sposób, również trendowo, tutaj ze struktur korekcyjnych jeszcze tak dosyć kiepsko. Na razie może spójrzmy sobie, jak ten wykres sobie tutaj radził. Tak, dobrze pamiętam, tutaj są wybite dosyć nisko poziomy, więc jeszcze musimy troszkę poczekać, aż nam ta struktura się rozwinie, ale tak jak powiedziałem, ten ostatni ruch trendowy, możemy go podzielić w zasadzie na dwa mniejsze ruchy. Pierwszy to jest ten duży, można powiedzieć, że w taki sposób go oznaczymy, a drugi to już jest, powiedzmy, że od tego wierzchołka oznaczymy go sobie jakoś w ten sposób. I tutaj mamy wierzchołek, który w tej chwili jest dla nas istotny z punktu widzenia całego tego ruchu spadkowego, albo przynajmniej tego ostatniego ruchu. I to jest wierzchołek, który nam oznajmia, że ten ostatni ruch został przełamany.
Przyjrzyjmy się temu z bliska. Tutaj starałem się rozszyfrować tą strukturę i też jeszcze nie znalazłem takiej struktury korekcyjnej, czy też impulsowo-korekcyjnej, która dałaby mi przekonanie, że już mogę się do tego ruchu dołączać. Mam tutaj dwie istotne strefy w tej chwili. Pierwsza ze stref to jest ta niebieska u góry, to jest strefa powtórzenia tej oto korekty tutaj. I ta strefa z założenia, jako strefa powtórzenia korekty, może nam dać nowy dołek. I tutaj trzeba na to będzie uważać. Dlatego tutaj jeszcze wykrzyknik. Pamiętajcie, że nawet jak Wam pokazywałem wykres kapitalizacji, to wybicie tego wierzchołka będzie dla nas kluczowe, ale nie wybicie tego wierzchołka będzie nam oznaczało, że ten ruch trendowy w dół dalej postępuje. I na wielu altcoinach również taką sytuację obserwujemy. Między innymi jeszcze z tego troszkę większego interwału może nam tutaj coś, powtórzenie tej korekty zrobić niedobrego. Ja natomiast po wybiciu tego wierzchołka uważam, że powtórzenie tej korekty co prawda da nam ruch korekcyjny, ale w dół tylko i wyłącznie dla tego ruchu w górę. Jak zatem dalej chcę to analizować i interpretować? Chciałbym móc ten ruch za chwilę oznaczyć jako fala pierwsza impulsu pięciofalowego, a żeby móc to zrobić z czystym sumieniem, chcę znaleźć tutaj jakąś strukturę korekcyjną i po tej strukturze korekcyjnej przyłączyć się do ruchu wzrostowego. Jaka tutaj struktura korekcyjna mogłaby nam się pojawić? No chociażby zwykła korekta prosta. Ten ruch pierwszy już nam się wydarzył, on swoim zasięgiem jest minimalnym zasięgiem już dojechał do miejsca, które jest wymagane. W tej chwili oczekuję na jakiś ruch w górę, może do tych rejonów, to są rejony w okolicach 96 centów. No i stąd oczekiwałbym jeszcze jednego ruchu spadkowego, minimum po 85 centów. Cena może zjechać niżej, może nawet lekko wybić ten dołek, a lekkie wybicie to jest tylko wybicie impulsem, taką knotem świecy, zamknięcie się powyżej, to ja również dopuszczam. Niemniej, jak tylko zobaczę tutaj taką czytelną trójfalową strukturę, to już poziom 85 centów będzie dla mnie atrakcyjnym, żeby Ondo handlować do góry, więc w przeciwieństwie do Shiby, Ondo, tak jak powiedziałem, pierwszy z kluczowych wierzchołków został wybity. Mamy co prawda ruch do strefy powtórzenia korekty, tej tutaj, którą przedtem dla Was narysowałem. Z tego miejsca możemy zobaczyć zjazd jeszcze niżej, ale najlepiej, gdyby to było w strukturze korekcyjnej, wtedy będę szukał dla siebie miejsca na dołączenie. Zapraszam do społeczności Gambit Tradera. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału. Dajcie kciuk pod tym filmem, skomentujcie. Uwaga, Osobę, która skomentuje, która da najciekawszy komentarz pod tym filmem, zaproszę na 24 godziny do naszej społeczności, żebyście mogli zajrzeć sobie za kulisy. Tam analizujemy nie tylko kryptowaluty, analizujemy również forex, rynki tradycyjne, surowce, rynki akcyjne, indeksy. Każdy znajdzie tam dla siebie coś ciekawego, a altcoiny dzisiaj pokazałem Wam dwa, a w społeczności mamy ich mnóstwo i każdy może poprosić o analizę wybranego przez siebie altcoina. Także zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie i do usłyszenia.